Dobra, oto jest końcówka pojedynku między czerwono-zieloną talią a monobiałą. I kończy się to tak, że w polu mam Garuka, drugiego Garuka, Engulfing Slugworm, Mykolota, który został zdeworowany 4 razy, czyli już ma 12 i co turę przyzywa mi 8 saprolingów. Saprolingi. Na polu już ich jest 144 oraz jeden Llanowar. Mam 19 many. Przeciwnik ma tam nawet ładne pole. A kończy się to w taki sposób, że niestety muszę cię zawieść, ale rzucam z ręki pierwszego. To tak, overrun wchodzi, rzucam kolejnego overruna. Po dwóch overrunach tak o, Mykolot. Mykolot po dwóch overrunach ma 18. Engulfing Slugworm po dwóch overrunach ma 13. A Garuki po 9. Natomiast same saprolingi, których jest 144, po dwóch overrunach mają 664 ataku. Teraz tapuję Llanowara dla many i za całą resztę many, bo niestety miałem 19, nie stać mnie było, za całą resztę many rzucam ostatnie dwie karty, które mam na ręce. Jest to Overwhelming i kolejny Overwhelming. Teraz moja armia rośnie do niewyobrażalnego ataku. Mykolot, sorry, Mykolot, ma teraz 72. Engulfing 67, a Garuki po 63, natomiast Saprolingi mają 8640 damage'a i powera chciałem powiedzieć, i wszystko teraz leci z tramplem w ciebie za 8905 damage'a. Lepiej nawet nie... Wpuść to!
O nie!